Dzień dobry. Dziś test ziemniaków, które można kupić w Iławie. Wybraliśmy pięć gatunków, dość losowo. Być może za rok zrobimy porównanie kilkunastu gatunków. I to na początku sezonu, bo teraz to chyba już wszyscy w ziemniaki się obkupili, choć na razie są odmiany wczesne. Być może w przyszłym sezonie będzie można kupić już w Iławie ziemniaki z ziemniakomatu, tak jak na przykład we Wrocławiu. Skąd w ogóle ten pomysł na testowanie ziemniaków? Dla większości ludzi przecież ziemniak to jest ziemniak, kartofel, pyra kupują w sklepie bez patrzenia na to, jaki to jest gatunek. Ewentualnie patrzą, czy jest to ziemniak sałatkowy, czy do puree. Ale ziemniaki się różnią i ten pomysł, żeby je przetestować, gdzieś tam się zawsze tlił z tyłu głowy. A bezpośrednim bodźcem była sytuacja z ostatnich tygodni. Dostaliśmy trochę ziemniaków od rodziny ze wsi, bardzo dobre, choć gatunku nie znam. A mam taką cechę, nie wiem skąd, że dość łatwo rozpoznaję w miarę naturalnie hodowane czy przygotowywane jedzenie. Koneserem nie jestem, ale naturalnie, naturalne od sztucznego bardzo dobrze rozróżniam. No i potem jak skończyły nam się ziemniaki wiejskie z naturalnego pola, kupiliśmy nowe w markecie należące do dużej sieci. No i to prawie się nie nadawało do jedzenia. Były po prostu niesmaczne, aż chce się powiedzieć pastewne. Różnica była kolosalna. Więc poszedłem na rynek i kupiłem cztery odmiany, a piątą z marketu, tym razem z innej dużej sieci, dla porównania. Ugotowałem przez pół godziny z lekkim dodatkiem soli i przystąpiliśmy do testów. W Polsce gatunków ziemniaków jest około stu, ale większość z nich jest z Niemiec lub z Holandii. W marketach zwykle jest dostępnych kilka gatunków, na rynku trochę więcej. W Lidlu generalnie sprzedaje się je jako do gotowania, sałatkowe, mączyste, choć nazwy gatunków są też na etykietach. W Biedronce chyba różnie z tymi określeniami, ale też widziałem sałatkowe i do gotowania. Za to na rynku w Iławie odmian jest więcej i są sprzedawane pod nazwami odmian. Królował jeszcze tydzień temu Denar, w tym tygodniu było go mniej. Oprócz niego jest na przykład Lord, Bryza, Gala, Winieta, Owacja, Lili, Irga, Ignacy, Cekin. I podobnie jest w ogłoszeniach w internecie z okolicy, gdzie możemy też kupić na przykład Maderę czy Rivierę. Może dziwić tutaj na rynku obecność bryzy, która jako gatunek ma ponad czterdzieści lat, a wiemy, że im dłużej odmiana jest na rynku, tym bardziej podatna jest na choroby, więc mniej opłacalna jest w hodowli. Ale jak wynika z danych hodowców, jeszcze odporność na wirusy bryza ma sporą. Często jest tak, że klientom sprzedawane są z sentymentu ziemniaki pod nazwami odmian, które już, których już od dawna nie ma w obiegu i są wykreślone z rejestru, ale tą historię akurat słyszałem z Mazowsza, u nas takich praktyk nie zauważyłem. Jako ciekawostkę podam, że jedna z hodowli w Polsce pobrała z banku genów w Boninie nasiona odmian wykreślonych już z rejestru i hoduje znowu te stare odmiany, na przykład irysa.
Ok, co wynikło z naszych testów? Ocenialiśmy smak i zapach ziemniaków. Oczywiście nikt nie wiedział, który gatunek testuje, była to ślepa próba. Nazwy zostały zdradzone uczestnikom już po wszystkich testach. Ziemniaki oceniane były na skali od zera do pięciu. zero to znaczy najgorzej, pięć to najlepszy smak czy zapach. I tutaj u nas bezapelacyjnie w teście wygrał Denar z dwudziestoma czteroma punktami za smak i zapach, a na końcu tabeli uplasowała się Kolomba z marketu dużej sieci, co jakby potwierdzało regułę, żeby ziemniaki z sieciówek omijać szerokim łukiem. Co może wpływać na smak ziemniaka? Zbyt wielu odmian jadalnych modyfikowanych genetycznie nie ma na świecie, a w Polsce ich się w ogóle, w ogóle nie sprzedaje, więc oprócz cech gatunkowych na smak ziemniaka może wpływać ilość nawozów lub dodanego hormonu wzrostu. I może właśnie te czynniki sprawiają, że ziemniaki z marketów smakują jak produkty na paszę dla mniej wybrednych zwierząt. Z drugiej strony, czy można hodować obecnie ziemniaki bez nawozów? Tak w ogóle? A takie obietnice widzę w ogłoszeniach sprzedających ziemniaki tak zwane ekologicznie. Ekologiczne. Jeżeli chodzi o denary z rynku, to nie kupiłem ich na stoisku z warzywami, ale stał obok jakby na dokładkę do kompletnie innego stoiska. Czy wszystkie denary na rynku smakują podobnie? Tego nie wiem, ale może kiedyś to sprawdzimy. Więc ten test na pewno nie był pełny, ale mam nadzieję, że zachęci on do odkrywania smaków ziemniaków na własną rękę, bo koszt kilogramu to jest złoty pięćdziesiąt, złoty osiemdziesiąt dwa złote, a hurtem w workach jeszcze mniej. A w każdym razie jest w czym wybierać. Z netu można sobie doczytać, które ziemniaki są wczesne, na co wpływa zawartość skrobi, ale o tym nie będę tutaj mówił, żeby nie przedłużać. I życzę smacznego. Dziękuję, do widzenia.